Cześć! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, czy Ukraina należy do Unii Europejskiej oraz NATO. Odpowiedzi na te pytania by wydawały się, że są bardzo proste, że można powiedzieć tak lub nie i koniec tematu, ale ten temat jest bardziej złożony i dużo ciekawszy niż może się wydawać na pierwszy rzut oka. Dlatego, że sprawa jest bardzo złożona, a nawet dużo bardziej złożona niż większość osób ją porusza. Na początku przyjrzyjmy się sprawom Unii Europejskiej, a na końcu przyjrzymy się sprawom NATO a Ukraina. Musicie sobie zdawać sprawę z historii, skąd wywodzi się Ukraina, a mianowicie Ukraina należała do Związku Radzieckiego i uzyskała suwerenność dopiero w 1991 roku, czyli wtedy, kiedy rozpadł się tak naprawdę Związek Radziecki na osobne kraje. Ukraina niespecjalnie walczyła o swoją niezależność względem Rosji, czy inaczej mówiąc Związku Radzieckiego. W Polsce też znajdywał się komunizm, ale pamiętajcie, że Polska nie była w Związku Radzieckim. Polska była i jest niestety nadal strefą buforową między, powiedzmy sobie, ciśnięciem dwóch kultur, kulturą Zachodu i kulturą Wschodu, czyli komunizmem. I teraz pewnie część z Was pomyśli sobie, ale komunizmu już dawno nie ma. No jasne. <laughs> Ukraina socjologicznie, czyli poglądy obywateli, rozwój społeczeństwa, poglądy polityczne, życie kulturalne, relacje międzyludzkie, czy ogólnie kultura jest bardzo zbliżona do, mianowicie nie Polski, jest bardzo zbliżona do Białorusi i Rosji. Jeżeli byście nawet językowo, to też jest jedna i ta sama grupa językowa. Oczywiście słowiańskie, ale jednak bez wątpienia poznacie, że ukraiński, białoruski i ruski są do siebie zabójczo podobne te języki i oni mogą spokojnie ze sobą gadać, mimo że niektóre inne słowa są inne. Tym bardziej, że duża część Ukraińców mówi też płynnie w języku rosyjskim. Najważniejsza jest jednak socjologia. Socjologicznie Ukraina najbardziej przypomina Białoruś i Rosję pod każdym aspektem socjologicznej zagadnienia. Natomiast Polska też była w takim punkcie o podobnym rozwoju społecznym i ogólnie socjologii. Bez ogródek mówiąc, obecnie Ukraina stanowi to samo co Polska w latach 80. czy 90. To jest dosłownie praktycznie jakby skórę zdarł w tych latach, co się działo w Polsce, to to samo teraz przechodzi Ukraina. Tutaj mówimy nie o wojnie, nie o tym, co się dzieje na ich terytorium kraju. Cały czas mówimy o socjologii, czyli rozwoju społeczeństwa. Tak samo większość pozostałych krajów po rozpadzie Związku Radzieckiego też prezentuje podobny poziom rozwoju socjologicznego. Skrótowo mówiąc, jakakolwiek sytuacja nie panuje obecnie na świecie i cokolwiek się nie dzieje, prawdą jest taką to, że Ukrainiec ma bliżej do Rosjanina czy Białoruska niż do Polaków, bo przepaść socjologiczna jest bardzo duża. Ale to jest oderwane całkowicie od sytuacji, które się dzieje i nie ma związku z tym, czy powinniśmy pomagać, czy nie, bo niektórzy mogą coś takiego sobie założyć. Po prostu chodzi o to, żebyśmy mówili, jak to faktycznie wygląda A nie zakłamywali też rzeczywistość. Mimo wszystko, nie oszukujmy się, Ukraina też się trochę bardziej zbliża niż te pozostałe kraje do stylu europejskiego, a mianowicie z tego powodu, że oni trochę zasmakowali życia, jak się żyje na zachodzie, mimo że ten na zachodzie było w Polsce, a my mamy też bardzo dalekie braki do życia faktycznie zachodniego, to oni posmakowali już lepszego życia, że można troszkę lepiej funkcjonować w innym kraju, w innym systemie. Chociaż w Polsce, jak się zastanawiacie i się chociaż odrobinę szczyptę interesujecie polityką, gospodarką i ekonomią, to na pewno wiecie, że w Polsce jest demokracja centralnie sterowana. Tak można by ją w zasadzie określić najbardziej uczciwie. Do demokracji nie ma nic wspólnego w Polsce, nie? To jest tylko teoria, wydmuszka demokratyczna. Co nie zmienia faktu, że Polacy mają socjologicznie dużo bliżej do Niemców obecnie niż do Ukraińców, z czego Ukraińcy mają dużo, a w zasadzie sporo bliżej do Polaków niż do Białorusków, ale i tak jest najbliżej oni, jeżeli chodzi o socjologię, są Białorusków i Rusków przypominający. Ukraińców bardzo dużo pracowało i nadal pracuje w Polsce, przez co oni też zmieniają powoli swoje postrzeganie kulturowe. Chociaż tutaj nie o kulturowe chodzi w dosłownym znaczeniu zmiany kultury, ale w zrozumowaniu, że można żyć troszkę inaczej, na trochę innych zasadach społecznych. No dobra, ale ten temat jest, czy Ukraina jest w NATO i w Unii Europejskiej. Powiem Wam, że od 2014 roku Ukraina jest krajem stowarzyszonym z Unią Europejską. To w zasadzie by można było powiedzieć, że w pewnym sensie oni mają dużo więcej praw niż dowolne inne kraje, które nie są stowarzyszone z Unią Europejską. Jakbyśmy powiedzieli, nie, Ukraina nie należy do Unii Europejskiej, to by było w pewnym sensie trochę zagięcie rzeczywistości, bo to jest zbyt prosta odpowiedź. Z tego powodu, że kraj stowarzyszony z Unią Europejską ma też swobodę przepływu między sobą na przykład kapitału czy gospodarki. Tutaj wchodzi też oczywiście transgraniczne. Najprostsza odpowiedź nie by była całkowicie błędna, dlatego że oni dużo mają, powiedzmy sobie, udogodnień, które mają też kraje należące do Unii Europejskiej. A od 1994 roku przecież Ukraina ma też podpisane z Unią Europejską traktat. A od 2014 jest już krajem stowarzyszonym. To jeszcze nie jest członek Unii Europejskiej, ale kraj stowarzyszony to jest jeszcze większa współpraca, dogodność gospodarcza niż kraje współpracy partnerskiej. To jest jeszcze kolejny, to już wtedy była kolejna cegiełka zbliżania Ukrainy, przynajmniej w sposób polityczny, do Unii Europejskiej. Natomiast 23 czerwca 2022 roku Ukraina zyskała status kandydata do Unii Europejskiej, czyli kolejny szczebelek, kolejne schodki bliżej wstąpienia do Unii Europejskiej. O tym, aby Ukraina została, powiedzmy sobie, błyskawicznie, ekspresowo przyjęta do Unii Europejskiej, bardzo zabiegał polski rząd.
Jak ja oceniam działania polskiego rządu, to sami wiecie, jak czasami rzadko poruszam filmy jakieś polityczne czy gospodarcze, to powiem Wam, sami wiecie, jak ja oceniam polski rząd, nie? To jest moim zdaniem zbieranina przypadkowych ludzi, którzy własne prywatne deale robią i na pewno nie w stronę korzyści dla Polski. Powiem Wam, że temat, czy Ukraina będzie zyskiem, jak wstąpi do Unii Europejskiej na pełnych zasadach, czy nie, to jest zależne od też rządu polskiego, czy dla nas to będzie korzystne. A jak wiadomo, że coś zależy od rządu, a rząd mamy ten sam od 30 lat, niezmienna kadra, tylko nazwy partii się zmieniają, no to czy będzie to korzystne, no sami wiecie. Bardzo duże istnieją wtedy zagrożenia, mianowicie takie, że kapitał obcy, który u nas ma tanie montownie, może chcieć jeszcze tańsze montownie i się wyprowadzić na przykład na Ukrainę, czy tam powstanie produkcja tańszych części czy elementów, które będą transportowane do Zachodu, bo Polska obecnie ma dużo firm, także rodzimych, które mają powiedzmy sobie duży eksport za granicę, ale może być jeszcze tańsza produkcja, na przykład na wschodzie, czyli na Ukrainie, i wtedy trochę wyżreć tą naszą rodzimą. To zależy od polityki i od uwarunkowań politycznych, które niestety ja nie wierzę, że będą dobre, jeżeli nadal będą te same osoby, a się nie zanosi, że będą inne u władzy. Oczywiście zyski z tego, czy Ukraina wstąpi do Unii Europejskiej, czy też nie, a szczególnie jak wstąpi, są także zauważalne, bo Polska może przestawać być strefą buforową, czyli może wychodzić, powiedzmy sobie, w skład krajów standardu życia europejskiego, a w zasadzie zachodniego, kultury zachodu, bo my na razie daleko mamy do tego. Zobaczcie, że średnie wynagrodzenie takie Polaka to jest 4 razy, średnie, nie mówię o średniej krajowej, tylko mówię o takim średnio przeciętnie względem większości osób, to jest 4 razy mniejsze niż około Niemca, a jeszcze więcej mniejsze niż przykładowo Duńczyka. Oczywiście moglibyśmy bardzo długo dyskutować dlaczego i wysnuwać różne dorzeczne i niedorzeczne wnioski, ale prawda jest taka, że Polska jest tanią siłą roboczą dla Zachodu i wyrabia PKB wysokie także krajom zachodnim, dlatego że polski rynek jest całkowicie zdrenowany przez kapitał obcy. A zdrenowany jest, bo mamy geniuszy władzy, a w zasadzie osoby, które z chęcią przygarną parę baniek za jakąś ustawę. Dla Polski też mogłaby być taka korzyść, nie tylko, że przestawalibyśmy być strefą buforową, ale moglibyśmy też w pewnym sensie zrobić ekspansję, a mianowicie, no nie mówmy brzydko, drenować rynek ukraiński, ale moglibyśmy też większą, powiedzmy sobie, mieć elastyczność i rozwój na wschód. Ale to zależne od polskiego prawa by było i możliwości naszych firm, które są niestety gniecione przez polskie prawo. Wracając jeszcze odrobinę do tej socjologii, bo zapomniałem o tym wspomnieć wcześniej, mianowicie jeżeli chodzi o przestępczość, nie? Bo to warto wspomnieć, bo to związane jest z socjologią też, że zobaczcie przestępczości pewne w Polsce, które były w latach 90., 2000, One już praktycznie nie występują, bo polskie gangusy trochę tak się już przerobili, że już nie ma haraczy, wymuszeń jako takich, tylko powiedzmy założyli białe krawaty i przykładowo wyłudzali waty, czyli bardziej poszli na granice prawa, żeby działać jeszcze zgodnie z prawem lub już niezgodnie z prawem, ale już w białych rękawiczkach. <clears throat> Natomiast no, lata 90., 2000 to są porwania, wymuszenia, haracze, zastraszenia, burdele, narkobiznesy i tak dalej. Lista jest bardzo długa i też być może się spotkaliście już z tymi oświadczeniami, że taka przestępczość, która w Polsce już w zasadzie trochę nie występowała, powraca do Polski właśnie z falą imigracyjną do Polski. Ja nie mówię uchodźcową falą, tylko imigracyjną, czyli z towarzyszami ze wschodu, którzy do nas przyjeżdżają, bo przecież gangusy też przyjeżdżają, bo czemu by nie? Właśnie ta przestępczość też do Polski powoli zaczęła powracać, której już w zasadzie w Polsce wcześniej nie było. To nie ma nic wspólnego z tym, że Polacy też robią przestępstwa. Tu chodzi tylko o socjologię w tym, czyli coś, czego nie było, ponownie się pojawia. Pamiętajcie, tego filmu też nie traktujcie w związku z wojną na Ukrainie i w związku z uchodźstwem, z tego powodu, że ten film nie o tym traktuje, on jest zupełnie o czymś innym i on nie ma związku z tamtymi sytuacjami, więc nie mówię, żeby nie brać Ukraińców i uchodźców, chociaż na pewno powinna być kontrola, czy oni są z rejonów zagrożonych, czy też z rejonów takich, żeby świadczenia brać. Ale ja w tym filmie też nie będę mówił, że na grupach ukraińskich bardzo wielu, na Facebooku przykładowo, byście znaleźli informacje, pytania, w jaki sposób można brać świadczenia socjalne w Polsce i czy trzeba siedzieć w Polsce, czy można przyjechać, wziąć świadczenia i wyjechać do siebie przykładowo. Nie będę mówił takich rzeczy, czy na przykład jak wyleczyć bezpłatnie zęby, czy jakieś inne schorzenia w Polsce i wrócić do siebie, czy trzeba coś więcej, czy tylko jak przyjechać po prostu do Polski jako uchodźca. To nie jest istotne w tym filmie. Natomiast wracając na chwilę do Polski, to pamiętajcie, że Polska też nie wyrosła ze swoich korzeni socjalistycznych. Jakkolwiek byśmy nie chcieli mówić, że w Polsce jest demokracja, <laughs> oczywiście centralnie sterowana demokracja jest, a nie jakaś inna, że jest demokracja, że jest super, że suwerenność, że wolność i tak dalej, to Polska nie wyrosła z światopoglądu komunistycznego, a w zasadzie socjalistycznego. Czyli nadal można bardzo łatwo przerabiać obywateli polskich na to, że daj, bo mnie się należy, albo urabiać ich w taki sposób, że przekupywać ich własnymi pieniędzmi. Inaczej by świadczenia socjalne nie były takie popularne, a rząd, który proponuje jakieś świadczenia socjalne, już dawno na kopach by był inaczej wyniesiony, gdyby ludzie rozumieli, że trzeba im zabrać, żeby część im dać, bo obsługa też kosztuje. Ale to jest też osobna kwestia na być może <laughs> zupełnie inny film. W każdym razie Polska jeszcze nie wyrosła z korzeni socjalistycznych. Ona nadal myśli i światopogląd w bardzo dużej części Polaków jest socjalistyczny. Czy Ukraina jest w Unii Europejskiej? Na razie nie jest, ale jest krajem stowarzyszonym A więc praktycznie, a w zasadzie już jest krajem kandydackim, więc praktycznie już teraz, zaraz prawdopodobnie będzie członkiem Unii Europejskiej. Podejrzewam, że będzie to wyglądało tak, że jak tam się dopiero dobrze uspokoi, pewne różne wymagania, które muszą kraje spełnić, gdy Ukraina już spełni, to zostanie ona wtedy przyjęta w poczet państw europejskich. Oczywiście w Stowarzyszeniu Europejskim, bo w Europie ona się znajduje. Podejrzewam też, że Polska zostanie taka, wiecie, śmiejąca się jak głupi do sera, a kapitał zagraniczny zachodni względem nas rzuci się szybko, zdrenuje Ukrainę, a Polacy no, będą się po prostu cieszyć do ręki. Oby tak nie było, ale ja tak trochę podejrzewam, że tak będzie. Socjalistyczne korzenie się łatwo nie wykorzeniają. Natomiast czy Ukraina jest w NATO? Odpowiedź brzmi jak na razie nie i powiem Wam, to jest bardzo skomplikowane, jeszcze lepiej zakręcone niż to, czy ona jest w Unii Europejskiej. Z tego powodu, że Ukraina chciała być w NATO. Z jednej strony, pamiętajcie, NATO nigdy nie zostało jeszcze chyba przetestowane, czy one faktycznie działa, czy to tylko, wiecie, taka klauzula, że niby fajnie bronią się kraje, które mogłyby być napadnięte, ale czy inne kraje będą je wspierać, czy nie, no to trudno powiedzieć na razie, bo testu jeszcze nie było. Zanim przejdziemy dalej w to NATO, to powiem Wam jeszcze o ONZ. ONZ, Ukraina jest w ONZ, Polska jest w ONZ, Rosja jest w ONZ, większość krajów w ogóle cywilizowanych jest w ONZ i jak sami wiecie, ONZ w ogóle nie działa, nie? To są stare pryki, że tak powiem, które siedzą, to jest taka organizacja, która teoretycznie działa, bierze forsę i nic nie robi. Znaczy ona robi, tylko w tej próbie teraz, która jest najświeższa, nic nie robi. A dlaczego? No ONZ już jest trupem, nie? Można by powiedzieć, że ONZ nie działa, nie może działać, dlatego że jeżeli jakiś kraj, który jest wielkim molochem, ma prawo weta, tak jak ruskie, to mogą zawetować na przykład pomoc Ukrainie przez ONZ i dalej swoje tam rozpierduchy robić. Dlatego ONZ no praktycznie to jest już trup jakiegoś starego systemu powojennego, który powstał, który miał tworzyć bezpieczeństwo, a takiego czegoś w zasadzie nie tworzy, bo prawa, jakie nim się rządzą, zostały tak stworzone, że można sobie je brać tak, jak się jest krajem jednym z potentatów. Ukraińcy chcieli wstąpić do NATO, ale powstały takie różne problemy, że Rosja czuła się zagrożona przez NATO. Pamiętajcie, czym jest NATO? NATO, Pakt Północnoatlantycki jest obronny. To nie jest agresor, to nie jest coś, co ma atakować inne kraje i tworzyć jakby osie, państwa osi czy aliantów, które będą jakieś działania, powiedzmy sobie, ofensywne wykonywały, tylko ona polega na w zasadzie na defensywie, a w zasadzie na wspieraniu krajów, które mogłyby być zaatakowane. Rosja czuła się zagrożona, jakby Ukraina wstąpiła i inne kraje zresztą blisko Rusków, jak miały wstąpić do NATO. Rosja cały czas czuła się zagrożona i jej to nie pasiło. No dlaczego nie pasiło Rosji? Dlatego, że Rosja jest agresorem i ona chętnie napada na inne słabsze kraje, a więc jak inne kraje, te słabsze by były w NATO, no to by się jednoczyły, żeby dowalić ruskim. Dlatego oni się czują zagrożeni przez Pakt, który ma być obronny. A więc Ukraina, żeby tak nie drażnić już bardziej Rusków mocniej, na razie powiedziała, że no chcieliśmy być w NATO, ale na razie zrezygnujemy z planów dołączenia do NATO. Druga sprawa, że NATO to jest członkostwo dobrowolne. Oczywiście no nie jest takie, że chcę być, jestem i wywalone, ale to jest członkostwo dobrowolne i powinno być dobrowolne każdego suwerennego kraju. Po rozpadzie Związku Radzieckiego w 1991 Ukraina przecież jest krajem, która ma suwerenność. Niby białoruskie też mają suwerenność, ale tak naprawdę jej nie mają, bo tam rządzi praktycznie ruska przez pacynki. Ale chodzi tutaj o to, że Ukraina na razie rezygnuje z chęci wstąpienia do NATO z tego powodu, żeby nie drażnić kacapskiego lwa, który być może jest trochę schorowanym, wyliniałym kotem. A to wstąpienie powinno być wolną decyzją każdego kraju, czy chce być, czy nie, ale widzicie tutaj jakieś kłody pod nogi i jakieś problemy rzucają kraje, które by chciały jednak swoją politykę ekspansywną narzucać krajom słabszym. Także Ukraina więc w najbliższym czasie nie stanie się prawdopodobnie krajem NATO z tego powodu, że oni nie będą chcieli u siebie robić jeszcze większej rozpierduchy, która mogłaby powstać. Pamiętajcie też o drugiej rzeczy, że mianowicie NATO samo i kraje stowarzyszone w NATO nie przyjęłyby Ukrainy w tej chwili. Nawet jak Ukraińcy wołali, my chcemy do NATO, to ich byśmy nie wzięli z tego powodu, że tam jest wojna. Kraj, który może wstąpić do NATO, to jest taki kraj, który nie ma żadnych u sobie ruchawek militarnych, a Ukraina miała już je od wielu, wielu lat. Cały czas tam ich granica, powiedzmy ich wschodnia się jarała. Pamiętajcie też o jeszcze jednej ważnej rzeczy, mianowicie wszyscy żyjemy w tych samych czasach, no niektórzy używają innych kalendarzy i inny u nich rok wypada, ale wszyscy żyjemy w tych samych czasach, w tej samej czasoprzestrzeni, można by powiedzieć, na kuli ziemskiej. Mimo wszystko socjologicznie są przepaście między różnymi krajami. Tak sami wiecie, że między jakimś tam Ugandą a Polską, no to jest przepaść socjologiczna i kulturowa gigantyczna. Tak samo przepaść jest między krajami wschodnimi, bloku wschodniego po byłym Związku Radzieckim, a na przykład Polską, która do takiego związku bloku nie należała. Także między Ukraińcami a Polakami jest naprawdę przepaść około 30 lat rozwoju społeczeństwa, bo Ukraina nadal żyje około w latach 90., jak żyli Polacy. To jest 30 lat różnicy zmian socjologicznych. Tak samo Polacy nie żyją, jakkolwiek byśmy mówili, że blisko mamy już Niemców i tu nie chodzi o dochód, nie mylcie tego z zarobkami. To też tak nie jest. My też nie jesteśmy tym samym, czym są Niemcy, czy Anglicy, czy Duńczycy. I też nie oszukujmy się, że ideologicznie, socjologicznie jesteśmy pełną gębą takimi innymi krajami, bo naleciałości socjalistycznych mamy bardzo dużo jeszcze po komunie, która była w Polsce i która za sprawą Wiecie kogo, ponownie wraca do Polski dużymi krokami. Z mojej strony to tyle w tym temacie. Jeżeli macie coś więcej do dodania, śmiało napiszcie to poniżej w komentarzu. Zapraszam też Was do dyskusji, dlatego że możemy mieć różne zdania na różne dziedziny, zupełnie różne poglądy. Warto wymienić się poglądami, dlatego że ja nie mam nigdy w żadnej dziedzinie sztywnych poglądów. Jak ktoś mi zaargumentuje dobrze, ja potrafię zmienić poglądy. Mam nadzieję, że Wy także. Do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się. Cześć!